Witam Państwa w Galerii Jak, przestrzeni wystawienniczej Fundacji Jak Malowana, która dzisiaj zamieniła się w salon odrzuconych, dlatego że powstała też w takich bardzo może kontrowersyjnych okolicznościach. Jest to wystawa Zachara Szerstobitowa, który udostępnił taki trochę żal post na Instagramie w profilu Dziadowskie Ilustracje o tym, że autor profilu został zaproszony na targi sztuki, na wystawę. Potem okazało się, że jest to sztuka generatywna i w związku z tym został jednak odrzucony. Wydało mi się to bardzo ciekawe, bo jesteśmy w takim newralgicznym punkcie, kiedy właśnie sztuka generatywna powstaje, rozwija się to bardzo szybko. Natomiast z jednej strony mamy problem z prawami autorskimi, a z drugiej strony też dotyka to takich chyba największych lęków artystów, że teraz już każdy może być artystą, teraz nie trzeba tych umiejętności manualnych. Narzędzia też trzeba umieć używać. Każdy ma aparat fotograficzny obecnie, nie każdy jest artystą, fotografem. Każdy może wygenerować obraz, nie każdy zrobi to tak jak nasz artysta. Dlatego uznałam, że warto właśnie po pierwsze poruszyć ten temat, po drugie porozmawiać o tym, ale przede wszystkim pokazać tę pracę.
Jeśli chodzi o tytuł Hipnagogia maszyny, hipnagogia jest takim zjawiskiem w terminologii medycznej świadczącym o takim momencie przejścia między jaźnią a już snem, między takim rzeczywistym funkcjonowaniem w takim prawdziwym świecie, a już wyjściem poza tą sytuację i zaśnięciem zupełnie. Przez co podczas właśnie tego zjawiska hipnagogii często dzieją się w mózgu zjawiska takiego mocniejszego pobudzenia, kiedy nasz mózg projektuje sobie dużo jakichś dziwnych rzeczy. I jeśli chodzi o moje prace, jeśli chodzi o tą wystawę, akurat takim dla mnie najbardziej interesującym punktem wyjścia do tej nazwy Hipnagogia maszyny jest to, gdzie ja projektuję pracę, ja je piszę od początku, bo wszystko jest stworzone na bazie sztuki generatywnej. I dopiero po tym momencie, kiedy ja już napiszę konkretny prompt, który jest w stanie stworzyć jakąś konkretną pracę, wtedy zaczyna się ten moment tworzenia tej pracy przez maszynę. I ten moment styku, kiedy ja już kończę pisać, kiedy wysyłam informację do maszyny i maszyna zaczyna zbierać z milionów obrazów informacje z chmury, tworząc jakiś tam konkretny twór, często dochodzi do jakiegoś takiego rodzaju wyzwolenia, takiego błędu, czy niedopowiedzenia, czy właśnie jakiejś nadinterpretacji właśnie tego obrazu. I wydaje mi się, że to jest taki przyjemny moment oddania kontroli maszynie, tak jak my zasypiamy i oddajemy kontrolę snom, tak samo właśnie w momencie kończenia promptu, w momencie napisania już tekstu i wysłania go w chmurę, kontrolę przejmuje maszyna. I ona zaczyna tworzyć swoje jakieś charakterystyczne rzeczy i wszystko tutaj, wszystkie te prace gdzieś mniej lub bardziej mają jakiś taki rodzaj takiego progu błędu, ale w dobrym tego słowa znaczeniu błędu. Na zasadzie tutaj gdzieś mamy jakąś nieprawidłową gałąź, tutaj mamy jakąś nieprawidłową ilość rąk u różnych postaci. Tutaj niektóre planety, które tworzę, są czasem bardziej spłaszczone albo mają jakieś dziwne kratery, które tak naprawdę nie funkcjonują w takim rzeczywistym świecie, albo na przykład w niektórych pracach jest planeta, która rodzi się z innej planety. Do takich rzeczy nie dochodzi i w moich promptach jest to częściowo zawarte, ale częściowo daje przestrzeń do popisu właśnie maszynie, czy temu algorytmowi, który jest w stanie stworzyć ten obraz. I akurat ten punkt jest dla mnie taką hipnagogią maszyny, która jest tutaj zawarta w tytule. Jak widzicie, wszystkie obrazy opierają się wizualnie przynajmniej na takich technikach szlachetnych, na miedziorycie, na stalorycie, na akwaforcie, na wszelkiego rodzaju takich, można powiedzieć, klasycznych, starych technikach graficznych, technikach obrazowania. Ale przede wszystkim zafascynowało mnie to, że cyfrowy byt, chmura, tworzy obrazy, które w takiej formalnej wizualności przypominają technikę klasyczną, technikę starych mistrzów. Oddajemy coś bardzo takiego szlachetnego i starego czemuś bardzo współczesnemu i czemuś, czego nie do końca rozumiemy. I jest to rodzaj takiego, moim zdaniem, takiego przyjemnego zgrzytu, który tworzy rzeczy, rzeczy niesamowite. Maszyna jest w stanie przetworzyć naszą intencję w jakiś konkretny obraz, który jest w jakiejś tam charakterystycznej takiej dziedzinie estetyki zawarty, co akurat jest dla mnie taką super ciekawą rzeczą.